Wykonuj ten trening codziennie rano przez 10 minut, aż do 1 lutego.
3 tygodnie temu nie miałam nawet czasu, aby przebrać się ubranie sportowe. A teraz jestem na 22 dniu z 28-dniowego wyzwania treningowego jogi na krześle i już prawie skończyłam. Moja przyjaciółka, z którą uprawiałam jogging, powiedziała mi, że anulowała swój karnet na siłownię. Tylko dlatego, że znalazła w aplikacji Better Me wyzwanie jogi na krześle, które może wykonywać w domu i które czyni cuda. Jest to 28-dniowe wyzwanie, które możesz wykonywać gdzie chcesz i kiedy chcesz, a najlepsze jest to, że nie musisz płacić za drogie karnety na siłownię ani nawet przebierać się w strój sportowy. Wykonywała mało intensywne, łatwe do naśladowania treningi jogi na krześle. I powiedziała, że zauważyła ogromną różnicę nie tylko w swoich mięśniach brzucha, ale zyskała więcej energii, lepszą mobilność i elastyczność. Dlatego podjęłam to wyzwanie jogi na krześle i sugeruję, abyś zrobiła to samo i wypróbowała je w aplikacji Better Me już teraz.